Dzień dobry widzowie. Wracamy do lasu i musimy ponownie, ponownie zabić bossy. I jest mi to bardzo nie na rękę, bo... No i jeśli chcemy dalej grać na tym save'ie, a w sumie spoko jest ten save, to no, no musimy, nie? To wszystko był krucek, z tego co pamiętam. Ale czy ja chcę te demony bić tutaj? To jest pytanie za dwieście tysięcy punktów, bo mi się trochę też ich bić nie chce. I jest taki plan, żeby może, wiecie, przebiec sobie yy, przez nie. Choć nie wiem, czy staminy mi wystarczy. Gdzie on jest? A tutaj? No, może być yy, różnie. Jeszcze Greg nie wygasł. Ja chyba armora mam full. <laughs> Dlatego sobie zjemy go. Grega, a nie miałam Grega w tym. I zagrałam to tak dawno, że wypij. Że mamy Grega. Ale nagrałam to dawno. Jakiś update był właśnie dzisiaj w nocy, więc... Yy, więc dzisiaj sobie gram. O kurdia! Uf. Matko jedyna, no wyskoczył, no. E, zaczyna się jumpscare. Zapomniałam. Ta latarka to to nic nie widać. Najgorzej to będzie chyba na tej ostatniej lokacji. E, czy ostatniej lokacji tu w jaskini. E, gdzie e, jest ta lawa i tam było dużo tych e, demonów. Ale w sumie jakbym chciała się bić, znaczy chciała, no będę się bić z tym dużym e, bossem, no bo muszę przejść. A w ogóle podobno dodali nowe animacje e, w e, Cubie chyba, jeśli dobrze zrozumiałam patch notesy, więc tutaj zobaczymy. Ale no jak będę biła się z tym dużym, no to pasuje, żeby mi nie latały wokół te małe. Żeby na spokojnie gubić i w ogóle czy ubijemy go lepiej, nam pójdzie bicie go. To jest ten pokój. No, to nie wiem, no, tak bieganie, uciekanie przed nimi, nie wiem, czy one się blokują do danego pokoju też. Więc sprawdźmy to. O kurde. Ojeju, dostałam!
Mm, właśnie to, to jest pytanie, czy one się blokują do y, tego pokoju, czy pójdą za mną. Eee, oj! Chyba się zblokowały. No dobra, no to lecimy dalej. No pewnie kilka będzie trzeba ubić, no bo nie oszukujmy się. Ale tu jest ciemno. O, ła! Ała! Płoń! Ała! Wszystkie tu przyszły teraz. O Jezu! Jezu, płoń! Możesz umrzeć, dzięki, dobra. Idziemy sobie e, po cichu. Aż mnie ścięło, bo się załadował pewnie ten duży, którego ja... A, tam jest niestabilne połączenie. Tam jest ten duży, którego ja nie widzę na ten moment. I teraz go pewnie coś widać. I sobie zrobimy te małe. Dwa strzały z krótka powinny go zabić, nie no. A, on strzelał do niego, jak jeszcze nie wyszedł. Dobra, tego sobie musimy zabić, żeby mieć spokój. Nie? O Jezu! Ała! Nie no tak... On... Jeszcze te przyszły do mnie młode. Te młode pasuje ubić. Ała! No i to ta gra jest ciemna, ja nic nie widzę teraz. Eee... To była strzelba. Ja tutaj jeszcze umrę. Przy okazji. Ała, to nie weszło. Ała! No, nie mam amunicji. A ja, a ja nie mam innych broni. <laughs> No panie, no spuszczaj! No ile jeszcze mi upierdolisz? No. Jezus.
E, mi się wydaje, że tutaj jesteśmy safe, więc sobie leki bierzemy. Pistolet, amunicji chyba nie mam nic yy, do tego. To jest amunicja, tak by the way. Tu. Ta flag jest do czego? Użyłam do tego. Dobra, niech się tam trochę życie zregeneruje. <laughs> I idziemy. No pistoletem go teraz yy, stegujemy, nie? Ała! Matko boska. Ała! Ale mam mordę. Dobra. Z niego sobie jego sobie skurujemy oczywiście, bo why not? Dobra. I w ogóle widzowie, się y, po oczywiście końcówce y, ostatniej, nie? Trochę no poczytałam co nieco. I w ogóle ten y, wielki boss na końcu to jest y, ten typ, co tutaj y, utknął, co nie wszedł do tego pomieszczenia, on się zamienił w niego, bo y, jak się używa tego cube'a, to właśnie się, y, no mutanty robią, nie? W skrócie. No zobaczmy, czy jakaś nowa animacja będzie. Dobra.
We're out of time.
O kurde, napisy są. A tak nie było chyba tego, ty, takiego czasu.
No, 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 no.
E, no, e, coś nowego. Wow. Lol. Co tu się dzieje? Jakieś zjawy teraz latają.
You're certain.
Ciekawe. Czy to są w ogóle jakieś hieroglify? Czy co to jest? I to jest właśnie ten typ, co tu się nie zmieścił, nie? No, to jest, i to jest ten final boss. I on będzie szedł do góry. Przez te wszystkie ściany, przez ziemię całą, nie? To jest pytanie, co to jest za odliczanie tutaj teraz? Ja tego nie odszyfruję jak coś. Eee... I wiem, czego zapomniałam zrobić już. Miałam sobie zrobić save'a przed cube'em i oczywiście znowu tego nie zrobiłam. Bo... A to była muzyka i nie ma. No, no trudno. Dobra, teraz najgorsze. Trzeba lecieć do wody od razu. I zmieniać armor. Czy ona skipnie? Bo widzicie, tutaj jest jego w ogóle morda. I ja, ja nie zauważyłam tego y, za pierwszym razem, nie? A czemu tam podchodzisz? W drugą stronę. Dobra, lecimy sobie szybko yy, zmienić armor. No lecimy. A deszcz pada głośno. No, kamieniami rzuca. Ja się w sumie nie musiałam iść do wody zmieniać armora, bo jest w sumie yy, pauza. Aha, bo ja mogę założyć sobie teraz nagle ten armor. No tak. No dobra. Dobra, dobra. I jak ja chcę go zabić? Tak by the way, Mołotowa podobno rzucałam, ale <laughs> mi coś nie wyszło ostatnim razem. Że tak to ujmę. Ale to zrobimy tak na wszelki wypadek. Może ja go użyję. Łuk. Yy, łuk robiłam chyba nawet. A nie, to na rekinie był już łuk. Ale mamy też nową tą broń. Może karabin, z karabinu go. Czy ja go uderzę z karabinu? Wow. Tak w ogóle ciężko trafić, jak się rusza. Tylko co tak mało naboi ma? Mało, no. No w głowę trzeba go trafić, ale jak ja mam go trafić?
Ciężko, czy te przyszły? Już nie mam amunicji. Mm, to która by... O! Ała! Ała! No, co za headshot podwójny. Jeszcze tu żółwie przyszły w ogóle. Wziąłem sobie leki. Greg się skończył, więc Grega sobie piję. Nie weź, tylko wypij. Dobra. Eee, nie, to siedem. To który był ten pistolet? Pistolet był pod czwórką. No gdzie pan tu mi skacze? To jest mój teren. Aha. Są białasy? No są takie brązowe teraz. Tyle. Ło. Rzucamy Mołotowa. No podpal, podpal. Biała sam jest tym? Z armorem jakimś mi się wydaje. A, to nie ma takiego zasięgu lotu. Musimy podejść na blisko i mu wyrzucić w mordę. A, że to nie weszło, to trochę dziwne. Hmm. A pistolet na flary to my mamy? Pistolet na flary. Mamy paralizator, jeszcze jest to, rewolwer. A z niego mogę strzelać? Mogę. Widzicie? I wszystkie zdechły mutanty. Dobra. Not bad.
No, takie, ja, ja tam muszę podchodzić teraz. A, a, jest tutaj wybór. Dobra. Chyba. No, stay on, on the island. Więc we stay on the island. Ja, dostaliśmy coś w ogóle, ale już nie wiem co, bo mi yy, migło szybciej niż... Nie wiem, co dostaliśmy. Mm. Dobra. Ale czekaj, to oni, oni pojechali? Kelvin z Virginią? W takim razie? No na logikę to tak. W ogóle to trzeba jakoś zmienić. Yy, grafika, dajmy sobie wysokie. Co to jest jakieś niskie? Co ja gram na jakichś yy, niskich? Wysokie. Może się coś zmieni, choć chyba nie. Dobra, dodali tyle rzeczy nowych, więc sprawdźmy sobie. Od początku. No tutaj nic nowego. Widzę cię. A to mewo. To noc się robi? O, tutaj mamy chyba dywan z jeleniej skóry. Magazyn Bali mamy takie większe, czterdzieści aż patyków. Na kamienie też. To było ostatnio. Pułapki nowe. Jest alarm też w ogóle, bo teraz można nosić sobie te... Yy, no, te. <laughs> Tutaj mamy... A, już przeszłam, wszystko jedno lecę. Dobra, sprawdźmy sobie tutaj. Czy mamy jakieś nowe poradniki? Można robić podłogę z kamienia w tym update'cie z teraz. O, tutaj jest mur z kamienia, podłoga z kamienia, kamienna, kamienny, kamienne drzwi, kamienne okno.
Drewniana rampa to było. Uuu, rampa narożna, tego nie było. Poręcz, kurde, tego nie było. To to było. Okratowanie okienne. Okej. Lina. Most wiszący też nie było tego. No to to też było. Drewno opołowe, namiot. Czyli to tyle. Czyli wychodzi na to, że zostaliśmy na tej wyspie... Yy... Nie, nie sami, to Virginia chyba. Ale jak ubrana jest? Ja nie ubrałam ją w takie coś chyba. Nie pamiętam, czy ja ją takie coś ubierałam. Yy... No, tylko dobra, no to nie wiem, nie pamiętam. Ale świeci, tutaj mamy jakiś domek i się coś świeci. Ale to jest chyba ten bunkier, nie? No, też to lubię. Yy, tam się coś... Wszystko się tam świeci. Jakby... Ja nie wiem, czy to nie jest jakiś błąd może. Więc zostawimy sobie to na ten moment i będziemy szli do domu. Nie, ta gra wygląda jakoś jak gorzej niż ostatnio mi się wydaje. Jakby gram na GeForce Now oczywiście sobie, bo nie muszę pobierać tej gry dzięki temu. Ale ostatnio mi się wydaje, że to wyglądało lepiej. Jakby ja wiem, że nie mogę grać na niesamowitych ustawieniach na moim planie, ale no still. Tak se to wygląda. Yy, I dodali nowe mutanty, tak? Jest Virginia Mutant z jedynki i ten drugi taki, ale tylko w jaskiniach po endgame'ie, czyli teraz. Chyba tylko w jaskiniach. Ocie panie! Mamy po komitet powitalny. Ała. Dzieciory. Ała, zaczyna się. A tu tam drzewa odrosły. Wow.
Dzień dobry. Hejcia. Co tam? Masz coś tam do roboty? Mm, a może chodź za mną, bo chyba utknął. Jezu, te nogi jakie czarne. A nie mów, że on utknął. Dobra, kładź to. Yy. A, okej, położyło się. To było moje łóżko, jest. Ale to zarosło. Trzeba trochę wyciąć. Tu takie chaszcze. Dobra, można robić w ogóle ogrodzenie z prądu. I czy to działa? Zobaczmy sobie druty. No, można podłączyć tutaj. Tylko pytanie, czy to trzeba potem podłączyć do yy, paneli. To, to jest ciekawe. Więc dzięki za oglądanie i do następnego.